Jan Lech Kurek. Senne marzenia. Przypływasz pożądaniem w Morfeusza łodzi, przenikając świetliście niemożności bramy i spojrzenia zwiewnością obietnic uwodzisz, śląc uśmiechu promyczek z miłości utkany. Głodne ręce wyciągam, by porwać w ramiona i najczulszym dotykiem drzwi raju otworzyć, kochając całym sobą. Aż miłość spełniona niebem w oczach powróci z dalekich bezdroży. Marzę o tobie we śnie i na jawie marzę, miłości twojej pragnąc ponad wszystko w świecie. Lecz jutro zaginęło w horyzoncie zdarzeń, by pragnieniem skrzydlatym w złote sny odlecieć.